Teofil Luzar został zamordowany w siedzibie NKWD w Charkowie kilka dni po swoich 31. urodzinach. Etnograf i muzealnik z Krakowa, z zamiłowania plastyk i cieszący się świetną opinią oficer rezerwy.
To taki modelowy przykład ofiary zbrodni katyńskiej. Młody, dobrze wykształcony, pełny chęci do życia.
Zadaniem ówczesnego reżimu było, żeby zapomnieć o tych wydarzeniach, a my musimy tą historię dzisiaj na stałe odkłamywać. I dzisiaj jest jeden z właśnie elementów, to właśnie odkłamywanie historii tego chociażby jednego człowieka.
Głównym zainteresowaniem naukowym Teofila Luzara była kultura huculska.
Muzealnik będzie doceniony i zapamiętany tutaj właśnie w muzeum w Olsztynku. Jest to piękny gest.
Porucznik Teofil Luzar zginął od strzału w tył głowy w 1940 roku wraz z 22 tysiącami polskich oficerów.
Mordowani byli przedstawiciele wielokulturowego i wieloetnicznego społeczeństwa, których łączyło przywiązanie do świata wartości leżącego u podstaw europejskiej cywilizacji i kultury.
Sowieci naszym bliskim zabrali nie tylko życie, ale również tożsamość. Po wojnie, przez długie lata rządów komunistycznych, nie było dla nich miejsca w pamięci narodowej.
To miejsce w pamięci jest zagwarantowane także w gminie Olsztynek.
Mamy przy szkołach dęby katyńskie. Rokrocznie też są prowadzone prelekcje z udziałem Bogusława Kowalewskiego i nauczycieli zaangażowanych oczywiście w te wykłady.
Od 2008 roku w Polsce posadzono już ponad 5,5 tysiąca dębów ku pamięci pojedynczych ofiar zbrodni. Przy korzeniach drzewa w olsztyneckim skansenie umieszczono także kapsułę pamięci oraz garść ziemi z cmentarza w Charkowie, gdzie spoczywa porucznik Teofil Luzar. Przemysław Pawłowski, Informacje.